Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam na runie dnia, na weekend, na dwudziestego i dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Słońca moje, przekaz weekendowy, tak się składa, że dwudziestego właśnie w sobotę mamy nów księżyca w Strzelcu, a więc energię takiego zniecierpliwienia, ale też spontaniczności, poczucia wolności, rozwijania pasji, gotowości do zmian, podejmowania ryzyka. No i fajnie przyjmować te zmiany, nawet kochani, jeżeli one są takie nieoczekiwane, no warto mieć zaufanie, yy, tak jak zawsze i codziennie, że góra nas wspiera, że wszechświat nas wspiera. Yy, warto wprowadzić to pozytywne myślenie do naszego życia. Warto podejmować ryzyko i, i, i jakby celebrować każdy jeden najmniejszy sukcesik, jakieś mniejsze, najmniejsze powodzenie, no ale też odkrywać swoje pasje, tak? I, i za tym, co cię fascynuje. Więc pięknie dąż, dąż ambitnie do, do swoich celów i sięgaj, sięgaj naprawdę, sięgaj wysoko. Sprawdzimy sobie, jaka energia będzie nam towarzyszyła w sobotę i, i w niedzielę, kochani moi. Może wyciągniemy na nów jedną energię. Przemyślę, zastanowię się, bo nie będę robić o, o, jakby oddzielnego czytania. Kochani moi, patrzymy w sobotę, jaka energia, jako runa dnia, jaka energia będzie nam towarzyszyła w tą sobotę. Sobota <laughs> i niedziela. I wyciągniemy jedną energię na nów. Czyli co ten nów Tobie przyniesie. Może y, tak ogólnie, tak, sprawdzimy. Y, sobota w energii y, Kenaz, czyli tak jak piątek, energii otwartości na nowe rzeczy, y, zastanowienia się, jakich zmian wymaga nasze życie, y, energii zostawienia za sobą czegoś z przeszłości, y, energii śmiałego pójścia w nowe, tak, pozostawiając przeszłość za sobą, energii takiego pozytywnego myślenia na przyszłość, no i też właśnie zobaczenia przede wszystkim tego, co warto w tym swoim życiu zmienić, z czym warto, co warto zainicjować, z czym wyjść, ale przede wszystkim otworzyć się na ten swój wewnętrzny ogień, o czym mówi Kenaz, tak? Bo to jest taka energia, która, która mówi, no idź śmiało, idź śmiało otwarcie w przyszłość, opiekę z góry masz, otwieraj się na wiedzę, Tak, bo tutaj jasność myślenia będzie, powodzenie będzie, więc zdobywaj tą wiedzę. To jest też taka energia, duża energia y, życiowa, więc jest szansa y, poczuć się zdecydowanie lepiej, y, ale jest to też taka energia, która będzie jakby wzbudzała w tobie potrzebę nauki, rozwijania zainteresowań właśnie, czyli typowo energia tego, tego nowiu się nam pokazuje, tak? No, jest to też energia nowych rzeczy, ktoś może zaproponować ci wspólne zamieszkanie, może się okazać, że jesteś w ciąży i będziecie przyspieszać ślub. To jest też energia takiego stanu zakochania, namiętności, bycia blisko z kimś, tak? To jest też energia takiej potrzeby związku, czyli chcesz się otworzyć na to, żeby być z kimś, żeby iść przez życie z kimś, tak? To jest taka energia rozkoszy miłosnej, może pojawić się namiętny kochanek. To jest taka energia wymarzonej miłości, go, takiego gorącego, dobrego, rokującego związku, ale też energia potrzeby tworzenia, otwartości na nowe, gotowości podjęcia nowych obowiązków. Taki zapał twórczy nam się tutaj przy Kenaz od, jakby pokazuje, więc warto z tym wychodzić, warto się otwierać. To jest taka energia też właśnie entuzjazmu, ciekawości, tak, więc ta energia będzie pchała i będzie nas wspierała, tak, bo będzie przynosiła wzrost siły twórczej, będzie dodawała nam tutaj powodzenia w miłości, ale też będzie mocno wpływała na regenerowanie naszych sił, tak, i będzie tutaj też ułatwiała, jeżeli masz problem z poczęciem dziecka, to ona tu pięknie, pięknie pomoże. Też takie energiczne działanie, jakby tutaj energia mówi, no zapewni Ci wzrost finansowy, tak, więc otwórz się na nowe możliwości. Tutaj też jakaś gotówka jak najbardziej może się w tą sobotę pojawić, tak, no z takiego kreatywnego działania, tak, no na pewno może czegoś nie dostrzegasz w sobie, tak, może jest coś, nad czym warto byłoby popracować, więc no to jest taka energia, gdzie, gdzie trzeba się otworzyć yy, i zastanowić, yy, tak, yy, to właśnie, co, co, co jest niewidzialne i, i, i tutaj Kenaz ma szansę to Tobie pokazać, tak? No, możesz też tutaj no, zupełnie zaskoczyć się osobowością jakiejś osoby, bo zawsze mogłeś postrzegać tą osobę jako kogoś zupełnie innego, a tu się okaże tak jakby drugie oblicze danej osoby, czy to te dobre, czy, czy złe. Przy Kenaz to też są, też są niespodzianki, pokazują się nowe perspektywy. Właściwie Kenaz rozjaśnia wszystko, więc przepiękna energia, która pokazuje, że, że no jest szansa naprawdę na wiele. To zależy tylko od nas, czy my będziemy pozytywnie myśleć, czy my będziemy chcieli dostrzec to, czego wymaga to nasze życie, no bo warto prze-, przemienić lęk przed zmianami, lęk przed nowym w odwagę, kochani, bo góra wspiera, więc y, warto tutaj y, też manifestować, że wszelki lęk przemieniam w odwagę, tak, y, i jakby iść z tym, iść z tym w to nowe, w ten nów, tak, zaczynanie y, po nowemu, inaczej. Niedziela pokazuje się w energii mm, y, Odali, a więc w niedzielę tutaj będzie spędzany czas w rodzinnym gronie, odwiedziny krewnych, rodziny, może ważne sprawy domu, czyli może sprawy wokół właśnie tutaj jeszcze może prezentów, może porządków, może właśnie wszystko, co związane z domem, może będziesz przygotowywał właśnie ten dom na święta, może będziesz już wyjeżdżał i będzie spotkanie z domem rodzinnym, na przykład z ludźmi tutaj z rodziny, tak, z bliskimi, więc jest to taka energia też właśnie też i wystroju domu, tak, no wszystko związane tutaj z, z domem, z rodziną, tak, no jakby nie było, no to jest energia, to jest, to jest niedziela przed, przed świętami, więc taka, taka energia, może właśnie tutaj w niedzielę też jakieś maseczki będziesz sobie robił, bo to jest też taka energia większej dbałości o siebie, więc, więc może, może tak. No to takie będzie też poczucie optymizmu, pewności, też będziesz umiał wyciągać wnioski z różnych sytuacji, będziesz świadomy też tutaj swoich możliwości, będzie taka pewność siebie, kreatywność, może w domu właśnie będziesz tutaj przystrajał, może stroił choinkę, no to jest kreatywność, realizacja, takie szersze widzenie rzeczywistości, tak, więc, więc w ten sposób nam się tutaj energia pokazała. Rodzina, tak, tutaj takie wartości rodzinne, no będzie taka refleksyjność też, tak, więc, więc w ten sposób, ale to może być też tak, że, że, że ty będziesz tutaj inwestować w nieruchomość, może będziesz jakieś tutaj jeszcze remonciki małe robił, przestawianka, tak, ktoś może tutaj też coś tworzyć w domu, może, może pracujesz, tak, no w każdym razie wszystko, co związane z domem, też, też właśnie tu sprawy domowników, sprawy dzieci, ale wystrój, porządki. Myślę, że tutaj ta Odala chce nam o tym powiedzieć, tak, przed tym czasem świątecznym. Może coś kupisz do domu, tak, no energia mówi, nie bój się.
Tak, przyszłości przy oddali, bo może tutaj coś będziesz analizował, właśnie ta refleksyjność będzie, bo zawsze pamiętaj, że to, co w przyszłości, czego się nauczyłeś, czego doświadczyłeś, to, to jest taka jakby podwalina zasiewu no, w przyszłości obfitości, tak, więc jakby tutaj warto, warto czerpać z tej przeszłości. Oczywiście nie rozczulać się i nie wspominać tego, co trudne, tylko wyciągnąć te pozytywne wnioski, tak? No to też jest taki, taka też troska o dzieci, o rodzinę, o rodziców, tak? To jest też energia płodności, więc no przepiękna, piękna energia, tak, też realizacji jakichś marzeń dzięki wytężonej pracy, tu pomoc, współpraca się pokazuje. Dla kogoś to może być też no, poczucie się gdzieś jak w domu. Raczej taki dzień bez zagrożeń, raczej pozytywny, tak, no, troska właśnie tutaj i opieka pokazuje się też, tak, ale też realizowanie swoich pasji, może właśnie rodzinnych, spędzanie czasu z rodziną przede wszystkim się pokazuje i te sprawy rodzinne będzie trzeba się nimi zająć, one będą istotne, istotne i, i ważne w ten weekend, tak nam się tutaj pokazało, tak? I zobaczymy sobie mm, tutaj przekazy, a później sprawdzimy jeszcze energię na nów, na nów, co tutaj runy tak ogólnie, kolektywnie będą chciały nam przekazać. Nowy świt, dokładnie. Najgorsze jest za tobą, a pozytywne nowe doświadczenia są na horyzoncie. Tylko trzeba to dostrzec i za tym pójść. Dokładnie pokazuje się nowe, pokazują się nowe możliwości, nowe szanse i warto z taką otwartością iść w przyszłość. Uwierzyć, że to się zrealizuje i no, przemienić w odwagę ten lęk, kochani. Przemienić w odwagę ten lęk. Weekend, weekend, weekend. I wybieramy sobie, kochani, jedynka, dwójka, trójka, jedyneczka. Szanse są na coś niewielkie. Nie dla dwójeczki, a dla trójeczki bądź cierpliwy, czyli z cierpliwością podejść do pewnych rzeczy, bo na wszystko jest czas i miejsce, więc trzeba tutaj z cierpliwością podejść. Dobrze, kochani, teraz sobie sprawdzimy energię Tego nowiu, co tutaj ten nów będzie, taki, taka główna energia tego nowiu. Co ona nam chce pokazać? Wyciągnęłam runę, kochani, i patrzymy. Ha? Nów, a więc tutaj Ansus. Ansus to jest taka energia, że ten, ten nów przynosi nam jakieś informacje, jakieś wiadomości, jakieś możliwości, możliwości zdobycia jakiejś wiedzy, zdobycia jakichś informacji, możliwości jakby rozpoczęcia nauki, możliwości rozwoju osobistego, ale też możliwości wygranej dla kogoś, jak najbardziej tak, bo Ansus jest taką energią, <coughs> przepraszam, ale też możliwości jakby rozmów takich oświecających z mądrymi, z mądrymi ludźmi, którzy będą wprowadzać tutaj właśnie będziesz zdobywać tą wiedzę poprzez rozmowę z tymi mądrymi ludźmi. No jest to energia wzrostu, więc ty tutaj poprzez ten nów masz szansę wzrosnąć, masz szansę zdobyć mądrość, tak? Masz y, szansę też na odwiedziny, bo ktoś tutaj w tych energiach y, i w najbliższym czasie może z starszych krewnych cię odwiedzić, możesz otrzymać jakiś prezent, no wiadomo, czas taki, y, a nie inny, kochani, ale to jest taka energia też natchnienia artystycznego, twórczych myśli, więc tutaj otwórz się na kreowanie, na tworzenie, bo tutaj ta energia przynosi, tak? Przynosi pozytywne informacje. Też jeżeli się uczysz, no to jeżeli zdajesz jakieś egzaminy, to ten nów może ci przynieść pomyślnie zdany egzamin, czy to ustny, czy pisemny. To jest też taka energia, że możesz zacząć zarabiać dzięki swojemu wykształceniu albo dzięki swojej kreatywności. Tak, to jest taka y, energia też dla kogoś umowy, czy jakiegoś kontraktu dobrego, tak? No tutaj jest energia y, dzięki y, zarobkom, dzięki właśnie temu wykształceniu y, twojemu, ale też ty możesz tu zdobywać wiedzę, wiedzę tajemną równie dobrze, tak? Więc tutaj y, energia, która y, przynosi, y, przynosi też rozwiązanie jakiegoś dylematu, czy też nauk nowych umiejętności. Na pewno, na pewno też otwórz się na wiedzę, na pomoc, na rady od kogoś starszego, bo będą one istotne, istotne i ważne. Na pewno energia Ansus też mówi: poznawaj swoje wnętrze, bo to jest odpowiedni czas na, na to i też oczekuj tego, co, czego najmniej się spodziewasz, bo tutaj przyjdą nowe szanse i nowe możliwości, coś się rozjaśni, mogą przyjść wiadomości, które zmienią twoje życie na zawsze. Także y, otwórz się, tak, na nowe spotkania, właśnie na te wiadomości, bo one y, no, na pewno wywrą pozytywny wpływ na twoje, y, twoje życie. Y, przepięknie, kochani, przepięknie. A na co zwrócić uwagę w tym nowiu?
No, otwórz się też na komunikację i też jakby będzie tutaj intuicja pięknie Ci podpowiadała, tak? A na co zwrócić uwagę? Laguz podpowiada nam, żeby jakby nie blokować energii, żeby działać natychmiast, żeby popłynąć z prądem, popłynąć na tyle, ile czujesz, nie przywiązywać się do efektów działania, tylko śmiało do przodu, tak? Na co zwrócić uwagę? Też zwróć uwagę na to, jak jesz, czy nie potrzeba tutaj jakiejś zmiany, tak? Zadbać bardziej o dietę, tak? Zwrócić uwagę, czy woda w organizmie się nie zatrzymuje, może właśnie skorzystać z magicznej tutaj mocy ziół, wprowadzić to, to do, do, do swojego życia, ale przede wszystkim ona mówi, nie blokuj energii, działaj, ruszaj natychmiast. Co dobrego przynosi nów? No, cóż może przynieść? Ona, Kenaz, Dagaz mówi nam, że przynosi transformację, przynosi zmianę, przynosi nadzieję, że wszystko potoczy się jak najlepiej. Trzeba patrzeć bardzo pozytywnie w przyszłość, bo Dagaz mówi, że tu przyjdzie to, co najlepsze. Tu masz szansę uwolnić się od jakichś trudnych rzeczy. Masz szansę odejść od tego, co, co nie służy. Dagaz to jest energia, która mówi, co dobrego przychodzi. Przychodzą pozytywne zmiany, przychodzi sukces, przychodzi powodzenie, przychodzi, przychodzą szczęśliwe zdarzenia. I nawet jeżeli ci się trochę nie chce albo się lękasz, to tutaj trzeba, trzeba iść do przodu, postanowić coś, tak? Bo jest szansa na realizację. Jeżeli ty sobie zaufasz, zaufasz, że góra cię prowadzi i pójdziesz śmiało z podniesionym czołem i z, taki, z taką otwartością serducha, no to tutaj masz możliwość, bo czekają cię korzystne zmiany, duże zmiany i, i naprawdę twoje działania będą tak jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki się realizowały, marzenia mają szansę się spełnić, możesz wejść w coś nowego, jeszcze dokładnie takiego niedoprecyzowanego, ale żebyś się odważył, energie mówią, bo to wprowadzi do twojego życia zmianę, to wprowadzi do twojego życia transformację. Tak? Więc jakby otwórz się na te nowe pomysły, otwórz się na to, co ci w duszy gra, bo to jest bardzo dobry czas na podejmowanie nauki. Tu się pokazuje, że tutaj to, co dobrego i powtórzyło nam się, tak, energia zdanego egzaminu, jakiegoś dyplomu, jakichś sukcesów tutaj, jeśli chodzi o uczelnię, ale też jakby tutaj podejmowanie tej nauki albo otrzymanie jakichś nieoczekiwanych propozycji naukowych, tak, pokazuje się tu pomyślność w związku, nowa nagła miłość dla, dla singli, więc tu są porywy, porywy serca i y, osoba, która może zostać w twoim życiu na dłużej. Przepięknie, y, bardzo sprzyjający czas dla nowych projektów, dla nowych przedsięwzięć tutaj, więc y, ty tutaj masz szansę to wprowadzić, bo tu się pokazuje y, dla kogoś, kto nie pracuje, początek prawdziwej kariery zawodowej i powodzenia, więc tutaj Jest, jest naprawdę jakieś pozytywne zakończenie kłopotu i wielka odmiana losu. Transformacyjnie nam się tutaj pięknie to pokazało, więc jakieś nieoczekiwane zyski też możesz otrzymać. Na pewno energia tutaj obiecuje, że wszelkie działania, projekty, nawet zamiary przyniosą Ci dochód, więc działaj, otwieraj się na to, a też możesz zagrać, bo energie mówią tutaj, że <laughs> że no, masz szansę, tak? Masz szansę. Tutaj tylko zwróć uwagę, żeby nie blokować się na, no bo żeby tutaj te zdrowie, takie te, te problemy też emocjonalne czy psychiczne gdzieś tam, czy ta, ten lęk właśnie, no nie blokował cię przed tą możliwością, tak? I tą szansą. Pięknie, kochani. Jaka rada? <laughs> Działaj, ruszaj do przodu. To jest taka energia, która mówi, no do przodu, z determinacją, z wytrwałością, tak, z witalnością. To jest taka energia mocy, pozbycia się tego niepokoju, tak, no rada jest taka, ty zastanów się, dlaczego ty się obawiasz, skąd się bierze ten lęk. I tutaj by trzeba było dojść do sedna. Jak odkryjesz przyczynę i korzystasz z tych możliwości, tak, no to tu jest szczęście, tu jest dobrobyt, tu jest spełnienie, tu jest moc, tu jest wyzdrowienie, więc idź w tym kierunku, buduj tą wewnętrzną siłę, dużo się uziemiaj, bądź tu i teraz i działaj natychmiast. Tak energie nam tutaj pięknie e, pokazały, no nic bym nie dodała więcej. Przepiękna energia tego nowiu, przepiękna. Z twojej natury nie wynika skłonność do czynienia złych rzeczy, a kiedy się przez nieuwagę zdarzają, nie obwiniaj się, więc poczuj się wolny. To jest właśnie to, żeby spojrzeć głębiej w siebie, żeby sobie wybaczyć poprzez właśnie zrozumienie. Jeżeli nawet coś kiedyś nie wyszło, to jakby nie obawiaj się i nie myśl, że tym razem też się nie uda. Tak? Wybacz sobie i innym, uwolnij się od ciężaru przeszłości i pamiętaj, że lęk warto przemienić w odwagę i zaufać, że wszechświat Cię wspiera. Wszystkiego dobrego, pięknego czasu każdemu Tobie. MiMeRuna.